Hej! Dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o przeciwieństwach. I mam przygotowane tutaj przedmioty, które często ze sobą zabieram na zajęcia, jak chcę dzieciom właśnie to pokazać. A co? To czym się one od siebie różnią. Popatrz. Czy widzisz, czym się różnią od siebie te dwa słoiczki? Pewnie, że nie. One w wyglądzie są takie same. Nie możesz tego zobaczyć. A jednak ja czuję wyraźnie, że ten jest inny niż ten. Zastanawiałam się, jak Ci to pokazać teraz, kiedy się nie spotykamy w gabinecie. I wpadłam na taki pomysł, że użyję do tego wody. Słuchaj, mam nadzieję, że to mi się uda, bo nie robiłam wcześniej prób, że mi się uda pokazać Ci teraz, czym te dwa słoiczki różnią się od siebie. Popatrz. Pływa, prawda? A ten się zanurzył. Już wiesz? To nie jest kształt, to nie jest kolor. Są też z tego samego materiału, ale ten jest lekki, a ten jest ciężki. Dobra, to zobaczmy następne przedmioty. To są takie pudełka od czekolady. Zobaczmy, jakie jest to. A jakie jest to? <laughs> Widzisz? To pudełko jest ciężkie. A to pudełko jest lekkie. Lekkie i ciężkie. Ciężkie przedmioty toną w wodzie. Dobra. I ostatnie, zobacz. W wyglądzie one są po prostu identyczne. Ale ja wyraźnie czuję teraz rękami, które jest ciężkie, które jest lekkie. Uwaga, uwaga. Widzisz, co się dzieje? A to?
Które jest ciężkie? Może inaczej. To jest jakie? Zobacz, to pływa. To pływa, czyli jest lekkie w porównaniu do tego. To się topi, więc jest ciężkie. Pokażę Ci teraz, jak to zrobiłam. Woda idzie na bok. To są pudełka od zapałek. I Ty też możesz zrobić taki eksperyment w domu. Znaleźć dwa takie same pudełka po czymś. Może być po czekoladzie, może być pudełko po kremie, może być pudełko po zapałkach, po ryżu, po czymkolwiek. O, teraz już słychać, tak? To pudełeczko jest leciutkie, bo jest puste, widzisz? Nic w nim nie ma. A to pudełko jest ciężkie. Czekaj, bo nie w tą stronę. O, bo włożyłam tu monety. Monety są z metalu i jak włożysz ich więcej, to dadzą taki ciężar, który poczujesz w dłoni. Zapraszam Cię do zrobienia takiego eksperymentu. Poproś rodzica o pomoc, a potem jak będzie gotowe, poproś o zrobienie zdjęcia i przesłanie do mnie, bo jestem bardzo ciekawa, jak Ci to się uda. Dzięki za oglądanie. Pa!